Tak, Rosja zrzuci bombę atomową na Polskę. Szokująca wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego. Dzisiaj na temat wstrząsającej, no nawet nie wiadomo, czy to jest wizja przepowiednia, bo to jest sen. Pytanie, czy to jest sen proroczy. No właśnie, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Dzisiaj na temat tutaj jasnowidza Jackowskiego, jego snu proroczego. Pytanie, czy to jest wizja przepowiednia, czy to będzie mieć miejsce w po prostu Polsce. Ale na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij na dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. W przypadku zwykłego człowieka sen, wiadomo, może być tak naprawdę przerażający, straszny, ale to był tylko sen, tak, który może być wynikiem różnych czynników. Natomiast ciekawa sprawa jest w przypadku snu jasnowidza Jackowskiego. Tym bardziej, że jest to sen, z którym się jasnowidz Jackowski podzielił z opinią publiczną. Więc pytanie, czy ten sen jest proroczy, a może jest tak, że jasnowidz Jackowski to widział w swojej wizji przepowiedni, tylko nie chce tego nazwać przepowiednią, tylko po prostu mówi, że to był sen, bo zawsze może powiedzieć, jak to nie dojdzie do skutku, a to był sen, tak, no ja, to mi się śniło i tak dalej, a z drugiej strony być może nie chce straszyć obywateli. Natomiast niewątpliwie to była sytuacja, w której bomba atomowa wybuchła w Polsce. Przerażająca wizja, przepowiednia, jeśli chodzi o to, co miałoby praktycznie tutaj spotkać Polskę. No niewątpliwie, tak, no dzisiaj po prostu, jeżeli byśmy się pytali, kto miałby tego dokonać, to pewnie Rosja, tak, no wszystko na to wskazuje. Oczywiście taką bombę atomową może też rzucić inne państwo, ale no tutaj widzimy, że Europa ma na pieńku z Putinem, z Rosją, tak, Rosja atakuje Ukrainę, Rosja potencjalnie może zaatakować też państwa nadbałtyckie będące w NATO, Rosja może zaatakować Polskę, jeżeli Polska na przykład tutaj wyśle swoich żołnierzy na teren Ukrainy. Ale to też jest ciekawe, bo tutaj jasnowidz Jackowski mówił w ten sposób, że na początku Polska nie wyśle żołnierzy na Ukrainę, żeby ci żołnierze bronili tutaj tak, nie Ukrainy, ale przez Polskę będzie tutaj trasa przebiegała, gdzie żołnierze innych państw będących w NATO będą dostawać się na teren Ukrainy. Ale przecież to też może po prostu, tutaj jasnowidz Jackowski mówił, że też może Putin to uznać, że Polska pozwala na to, że ci żołnierze przekraczali po prostu teren Polski, dała praktycznie tutaj tak jakby ujście dla tych żołnierzy i że tym samym pozwoliła im po prostu na przejście na teren Ukrainy i tym samym Rosja może uznać Polskę za koalicjanta, może uznać po prostu, że tak, że tutaj to Polska wypowiedziała wojnę Rosji. Oczywiście taki argument użyje tutaj Putin, tak, co jest oczywiście fałszywym argumentem, no ale będzie miał po prostu tego pretekst. No i teraz, no oczywiście Rosja dysponuje bronią atomową, Polska taką bronią atomową nie dysponuje, chyba że w ramach NATO, tak, no to NATO ma po prostu broń atomową, chociażby Francja, ale właśnie tutaj jasnowidz Jackowski miał ten sen, w którym doszło do wybuchu bomby atomowej i ten sen wyglądał w Następująco, że jasnowidz Jackowski szedł pewnego dnia w Człuchowie, a więc swojej miejscowości, która znajduje się w po prostu Pomorskiem, szedł po prostu ulicą i nagle patrzy, a tam ludzie rzucają się na ziemię, kładą się praktycznie plackiem na ziemię. Tak, po czym jasnowidz Jackowski widzi gdzieś bardzo daleko w oddali po prostu wybuch grzyba, jakby po prostu grzyb atomowy wybuch, też się kładzie, po czym tak naprawdę słyszy po prostu duży świst powietrza, tak, widzi praktycznie tutaj paseczki, wiatr, ale to już go tak naprawdę nie dotyczy, to już jakby go nie dotyczyło, bo praktycznie jest poza ciałem, jakby jego dusza jest po prostu poza ciałem, nic go już jakby nie boli, nic go praktycznie tutaj nie dotyczy. No wiadomo, że gdyby doszło do wybuchu bomby atomowej, to tego czasu na zastanowienie tak naprawdę człowiek nie miałby wiele, być może miałby tyle czasu człowiek, żeby rzucić na ziemię, a zaraz po prostu człowiek by zginął, tak? A więc być może to była taka wizja, to ciekawe, bo to mogła być taka wizja na pograniczu po prostu tak, czyli dusza byłaby tak, wizja jeszcze za życia, co on ostatnie chwile widzi za życia, a z drugiej strony, co widzi praktycznie dusza zaraz po śmierci, zanim jeszcze po prostu tak jakby ona się dostanie do tamtego świata, to jeszcze po prostu ona jest jakby w tym ciele, tylko że tak, tylko po prostu unosi się, widzi praktycznie całe te zdarzenie, które ma miejsce. No więc szokująca wizja przepowiednia tutaj, znaczy no oczywiście sen, tak? Pytanie, czy po prostu nie będzie to sen proroczy, czy to nie jest wizja przepowiednia tutaj jasnowidza Jackowskiego, jeśli chodzi o to, co miałoby nas spotkać. Oczywiście ktoś może powiedzieć, no tak, sen, no każdy z nas może mieć takie sny po prostu straszne, a mi się śniło, że nie wiem, po prostu tak, jakaś inna broń spadła, albo w ogóle po prostu Polska została zniszczona, jeśli chodzi o naloty bombowe. Każdy ma, znaczy ja nie mówię o sobie, tylko ktoś może tak powiedzieć, tak Kowalski i tak dalej. Każdy może mieć prawo do swojej interpretacji. Natomiast pytanie jest inne, ponieważ jasnowidz Jackowski jest jasnowidzem, czy też Krzysztof Jackowski jest jasnowidzem. I czy ten sen nie był snem proroczym, czy to nie była wizja przepowiednia, którą jasnowidz Jackowski zakamuflował pod postacią snu? Tak, to jest po prostu przerażająca sprawa, ale też ostatnie te chwile jego praktycznie tutaj tak życia, czyli po prostu szedł ulicą, widział, jak ludzie nagle się rzucają na ziemię, gdzieś bardzo daleko po prostu w otchłani, w oddali po prostu ma miejsce wybuch jakby grzyba tego atomowego, po czym po prostu tak ludzie giną i jasnowidz Jackowski widzi tylko paseczki, widzi wiatr po prostu, który przylatuje, ale czuje też taką lekkość po prostu, tak by to kompletnie go nie dotyczyło, jakby nie czuł bólu. No wiadomo, tu już po prostu ma miejsce śmierć, dusza się unosi nad ciałem człowieka. A więc no szokująca wizja przepowiednia tutaj jasnowidza Jackowskiego, jeśli chodzi o to, co miało mieć miejsce. No, taki na przykład tutaj tak Broń atomowa przecież mogłaby wybuchnąć, jeśli chodzi o Pomorskie, na przykład jeśli chodzi o tam bazy wojskowe, które tam się znajdują na przykład, tak, czy różnego rodzaju po prostu tam trasy, tam jest ta trasa Berlinka, ta, która przebiega, więc kto wie, po prostu tutaj trzeba pamiętać, że no taki atak atomowy na przykład na Polskę to nie musiało być tak, że jedna bomba by spadła i cała Polska byłaby zniszczona, tylko byłby to atak atomowy, bomby o mniejszej sile rażenia, na przykład dziesiątki czy setki takich bomb wystrzelonych na teren Polski, tak? I na przykład jedna taka bomba by właśnie spadła w teren w pobliżu Człuchowa, czy w pobliżu właśnie Chojnic, tamten rejon po prostu pomorskiego, gdzie ludzie po prostu by tam poginęli, tak? No tak też po prostu tak i też w reszcie kraju, tak? Więc no wstrząsająca, no oby to był po prostu tylko, można powiedzieć, głupi sen, tak horror taki, który się człowiekowi przyśni, żeby nie był to sen proroczy, bo jest to po prostu przerażająca sprawa. No oczywiście w tym śnie ci ludzie, którzy tam byli, zginęli, Jasnowidz Jackowski, no ale nie oszukujmy się, wszyscy byśmy wtedy zginęli, wszyscy ludzie, którzy mieszkają na terenie Polski, wtedy by praktycznie by zginęli, tak, no to jest oczywista sprawa, no bo nie wydaje mi się, że to by akurat była jedna rakieta, bomba atomowa, która by spadła w Pomorskiem, w Człuchowie po prostu, tak, czy w Chojnicach, w tym regionie, tylko po prostu spadłaby, to byłoby szereg pewnie broni atomowych, które by spadły na teren Polski. Jedną z nich właśnie byłaby bomba atomowa, która by spadła w tamtym rejonie. Więc wstrząsająca wizja przepowiednia tutaj, tak, jasnowidza Jackowskiego. No wiadomo, jak wybuchnie praktycznie ta bomba atomowa, to jest tam kilka tych fali, tak, tam jakaś fala uderzeniowa, fala dźwiękowa, podmuch wiatru i tak dalej, tak, chociaż w oddali może być widziany praktycznie ten grzyb, no to zanim po prostu ta fala dotrze, to tam minie ileś tam kilkanaście sekund, tak, w zależności kto jak daleko jest praktycznie od epicentrum tego, od po prostu od miejsca, gdzie doszło do wybuchu, jak silna po prostu została użyta broń atomowa. No oby ta sytuacja nigdy nie miała miejsca. Jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. Tylko to też jest ciekawe, że to dotyczyło Polski, tak, bo Jasnowidz Jackowski mówił, że on szedł po prostu ulicą Człuchowa, czy jakby te bomby atomowe spadły na terenie Polski, tak. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się, cześć.